Ty, a co wy z tym wszyjskim robicie?
Jako co? My mōmy sieć stałych klientōw. A niy myśli se, to niy było nic lekkigo takōm sieć wybudować.
Jŏ żech słyszała, że ze mnōm chce mōwić jakiś pan Słaby. Chce podpisać jakiś dokumynt.
Tak wy o tym jeszcze nie wiecie. No, że wasz ojciec odeszeł.
A kaj? Jako na strych?
Na wieczność.
Mōj tata umrził?
Ja, dzisiej wczas rano.
To niy ma normalne, to niy ma możne. Dyć żech z nim bōł domōwiōny wieczōr, że idymy grać ping-pong jeszcze. To niy ma normalne.